W tym filmie opowiem, jak założyć kanał na YouTubie, jak to wszystko zorganizować i w ogóle na co zwrócić uwagę podczas przesyłania filmów. Cześć, nazywam się Ada Kinowska, jestem wirtualną asystentką i pomagam twórcom internetowym spełniać ich biznesowe marzenia. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o stworzeniu swojego własnego kanału na YouTubie. Kanał na YouTubie według mnie jest inwestycją. Jest inwestycją taką, która się będzie zwracać nam latami, ponieważ filmy na YouTubie w przeciwieństwie do filmów na przykład na Instagramie, TikToków czy czegokolwiek innego w mediach społecznościowych, pracują cały czas. Czyli praca, którą raz wykonaliśmy, może nam się zwracać cały czas, dlatego że tutaj jakby jeżeli tworzymy treści takie, które mogą pomóc innym osobom, tak jak ja na przykład tworzę jakiegoś pewnego rodzaju poradniki czy jakieś rzeczy inspirujące, które nie są jakby nie muszą być na czasie, w sensie, że nie są aktualne tylko w tym momencie, to nie jest ważna jakby data wykonania i filmy na przykład sprzed 2 lat nagle mogą się komuś pokazać na jego stronie na YouTubie i w ten sposób możemy dotrzeć do nowego odbiorcy. Ale też dzięki temu, że to jest Google, <laughs> YouTube jest Google, to oczywiście możemy te filmy wypozycjonować i nie tylko na YouTubie będą się one dobrze pozycjonowały po wpisaniu jakiejś frazy, ale też w wyszukiwarce Google. Także tutaj mamy wiele zalet i dlatego ja zawsze zachęcam do zakładania filmu, do zakładania kanału na YouTubie, bo wydaje mi się, że to jest super i warto jest się przemóc do pracy przed tą kamerą, usiąść i coś nagrać, zacząć z tym, co się ma i potem w miarę po prostu to wszystko rozwijać. Pierwsze pytanie, które się pewnie nasunie, to jaki jest potrzebny sprzęt. Ja nagrywam telefonem i nagrywam telefonem od początku, czyli od 2018 roku nagrywam telefonem na YouTube'a i wydaje mi się, że to jest bardzo dobra opcja. Nie czuję na razie, żebym potrzebowała specjalnego sprzętu, tym bardziej, że teraz w telefonach są takie kamery, które naprawdę wydaje mi się, że wystarczą. Dodatkowo mam mikrofon, który jest przypięty do telefonu. <laughs> Tutaj możecie zobaczyć, co to jest za model. Jestem z tego bardzo zadowolona, nie mam na montaż żadnego problemu, ponieważ od razu dźwięk z mikrofonu nagrywa się w tym filmie, więc nie muszę nic łączyć, kombinować itd., itd. Jeżeli chodzi o techniczne rzeczy, montuję w Final Cut Pro, ale wydaje mi się, że to był zbędny wydatek, jak patrzę teraz z biegiem czasu. Wydaje mi się, że całkowicie wystarczy dla oczywiście osób, które mają Maki, Ok, wiemy już co. Mamy, oczywiście nagrywamy filmy zgodnie ze swoją jakby tematyką. Wiemy technicznie, jak to ogarnąć, wiemy, w czym to zmontować. Przechodzimy do miejsca, kiedy musimy ten film wgrać. I tutaj chciałabym Was zaprosić na ekran mojego komputera, żeby Wam pokazać krok po kroku, na co warto zwrócić uwagę, co warto jest wpisywać w tym filmie i jak ten film w ogóle wypozycjonować, tak żeby jeżeli na przykład ktoś wpisze frazę, nie wiem, jak malować paznokcie, żeby wyskoczył na przykład Wasz film, tak? Albo żeby jeżeli ktoś wpisze frazę, jak działać na Instagramie, no to oczywiście to jest bardzo ogólny temat, ale jakby tutaj, żeby każda ta fraza, jakby żebyście mieli szansę, żeby dotrzeć do tych nowych użytkowników, nie tylko na YouTubie, ale także w Google. A teraz zapraszam Was na ekran mojego komputera, gdzie pokażę Wam, na co szczególnie warto zwrócić uwagę podczas wgrywania filmów i ich publikacji, czyli opis, tytuł, miniatura i tagi, o których wiele osób zapomina.
Ok, żeby przesłać film, na samym początku to, co musimy zrobić, to jest oczywiście wejść na YouTube, YouTube Studio, tutaj po prawej stronie i następnie wchodzimy sobie w treści i tutaj możemy utworzyć i przesłać film. Kiedy prześlemy ten film, ja nie będę przesłać teraz nowego, bo nawet nie mam nowego, <laughs> ale prześlemy, mamy film stary. Przesyłamy film, film jest na razie prywatny bądź niepubliczny. Jeżeli będzie prywatny, to wtedy tylko my go widzimy, jeżeli będzie niepubliczny, to nadal tylko my go widzimy, ale osoby, które mają link, także mogą go zobaczyć. Jak widzicie, mój już jest publiczny, już jest opublikowany, to jest film z tamtego tygodnia. Pierwsza sprawa, którą robimy, to oczywiście dodajemy tytuł. Warto jest nie wpisywać tytułu, który wydaje nam się fajny albo wydaje nam się jakiś, nie wiem, śmieszny. Jeżeli na przykład robimy poradniki, tak, czy jakieś instrukcje obsługi, czy jakieś rzeczy, które chcemy, żeby dotarły, w jakiś sposób mogą pomóc, no to tutaj warto jest poszukać chwilę, poszukać po prostu tytułu tego filmu, wpisać jakąś frazę w wyszukiwarkę, sprawdzić, jak filmy inne się nazywają i jakoś sobie to fajnie nazwać, tak jak nam się wydaje, że użytkownicy będą wpisywać w Google. Na przykład jeżeli ktoś nie wie, chce skorzystać z Asany, a nie wie, jak zacząć, no to myślę, że może wpisać Asana instrukcja obsługi. Tak, mam taki film, to jest Asana po polsku, bo takie pytania też bardzo wiele osób wpisywało w wyszukiwarkę, czy jest Asana po polsku, Asana po polsku, więc fajnie, że jeżeli ktoś na przykład będzie tego szukał, no to znajdzie od razu instrukcję obsługi, gdzie jest powiedziane, co dokładnie w tej Asanie można robić. Następnie mamy opis. Pierwszy akapit to jest opis tego filmu. Tutaj fajnie jest jakby powtórzyć, ja tutaj tego nie zrobiłam akurat, ale tutaj jest fajnie powtórzyć to, co było w tytule, tylko innymi słowami, tak żeby ten pierwszy akapit też był do pozycjonowania ważny. Następnie mamy linki, Linki do tego, co było w filmie, czyli do Asany i potem są moje linki. To jest wszystko już jakby, ja to wgrałam, to jest na stałe już, jak wgrywam film, nie muszę tego za każdym razem wpisywać. Możemy to zrobić tutaj. Domyślne ustawienia przesyłania, tytuł i opis już może być i tagi już też mogą być tak domyślnie, że każdy film będzie się już z tym opisem wpisywał, więc jeżeli mamy tą drugą część opisu, to warto sobie właśnie wejść tutaj w ustawienia, potem domyślne ustawienia przesyłania i dodać sobie ten opis. I warto jest też dawać kody czasowe, kiedy coś się dzieje, kiedy mówimy o jakimś temacie. Następnie spójrzmy sobie z boku. Mamy widoczność, to wiadomo. Oczywiście ten film możemy też zaplanować, tak żeby się nie musieć o tym pamiętać. Jeżeli na przykład nagrywamy hurtowo, możemy sobie zaplanować, potem te filmy same będą wychodzić. Tu możemy wgrać napisy. Mamy też ekran końcowy. Warto jest bardzo dodawać ekran końcowy. Jak widzicie, ja tutaj nie mam planszy, zrezygnowałam z planszy chwilowo, bo szukam jeszcze swojego koloru marki i tak dalej jeszcze raz, więc zrezygnowałam tutaj z planszy, tylko po prostu dałam to. Wystarczy nacisnąć tutaj i dodać jakiś element. Jak widzicie, mam subskrybuj, to jest przycisk subskrybuj, a to jest przycisk film dostosowany, dopasowany do widza. Tak to wygląda już, jak jest zmontowane.
Proszę, zostawcie mi jakiś znak. Subskrypcję, komentarz bądź łapkę w górę i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. A jeżeli chcecie poznać kolejne przydatne narzędzie, to zapraszam do obejrzenia kolejnego filmu. Dziękuję Wam bardzo, cześć, pa!
Chciałam zrobić tak, żeby najpierw było subskrybuj, kiedy mówię, że subskrybuj, bo nie wiem, czy każdy wie, że jak naciśnie to na tą ikonkę, to może subskrybować i potem, żeby był film jakiś inny, który może być przydatny. I na koniec mam po prostu rozmazane tło, kiedy wyłączam mikrofon. Tutaj można sobie wybrać, czy to ma być jeden film, czy dwa filmy, czy to ma być to subskrybuj, czy nie, zgodnie z tym, co jest na tej ostatniej planszy. Nawet jeżeli nie macie tej ostatniej planszy, to warto, kiedy żegnacie się, po prostu wstawić te rzeczy, bo to zawsze w jakiś sposób może osoby oglądające zachęcić do oglądania bądź do subskrypcji. Następnie mamy karty. Karty tutaj dodajemy dwie karty. Ja dodałam jedną, dlatego że tutaj mam ekran komputera w większości filmu i nie chciałam po prostu, żeby to było super nieczytelne, że nagle coś wyskakuje. Wystarczy, że dodamy, możemy wybrać film, playlistę bądź kanał. Następnie, kiedy mamy już znaleziony super tytuł i się go naszukaliśmy, <laughs> mamy widoczność, mamy ekran końcowy i karty, przechodzimy do miniatury.
Miniaturę zawsze warto dawać. Wiem, że na początku, w początkujących jakichś stadiach kanału trzeba po prostu chyba potwierdzić swoją tożsamość jakiegoś SMS-a czy coś takiego. To trzeba sprawdzić. Tutaj się na pewno wyświetli komunikat i to jest dosyć proste. Warto jest pamiętać, kiedy robimy miniaturę, że nie wszyscy oglądają to na komputerze, tak jak my oglądamy to na komputerze, kiedy to wrzucamy. Więc warto, żeby te litery na tej miniaturze były jak największe. No i warto, żeby napis był po lewej stronie, a nie po prawej, dlatego że tak jak tutaj widzicie po lewej stronie, tutaj jest czas. Kiedy jesteśmy na telefonie, to ten czas tego filmu jest jeszcze większy i zasłania po prostu to, co jest po prawej stronie. Dlatego warto jest dać napis po lewej stronie, tak żeby jeszcze raz to podkreślić. I ten film, ten napis na, jeżeli chcemy mieć oczywiście napis na miniaturze, ten napis nie musi być taki sam jak tytuł, właśnie fajnie jak nie jest, bo wtedy możemy jeszcze więcej przekazać swoim odbiorcom, co tam się dzieje. No i wiadomo, ta miniatura powinna być taka, żeby przyciągała uwagę. Dlatego ja tutaj też zdecydowałam się na taki kolor żółty i zawsze raczej staram się dodawać te miniatury w takich kolorach żywszych, tak żeby ona jakby przyciągała uwagę przez swoje kolory. Wiele osób też twierdzi, że na miniaturze powinna być osoba, która nagrała ten film, to znaczy tutaj mogłoby być moje zdjęcie, tak jest na niektórych moich filmach, dlatego że podobno użytkownicy częściej klikają na filmy, gdzie jest jakaś osoba, ale moim zdaniem ta miniatura i ten tytuł, jeżeli są dobrze zrobione, no wiadomo, to są takie rzeczy, które no, ktoś nie przegląda sobie YouTube'a i nie myśli sobie, wow, ale super, zobaczę sobie instrukcję obsługi Asany, bo to musi być pasjonujący film. No wiadomo, tutaj jakby nie wiem, czy to ma aż tak duże znaczenie, dlatego że po prostu oglądają to osoby, które faktycznie szukają jakiegoś rozwiązania dotyczącego Asany. I tak samo jest z na przykład, nie wiem, moimi filmami o Canvie, czy z tym filmem będzie tak samo. Będą go raczej oglądać osoby, które chcą po prostu założyć kanał na YouTubie. Więc tutaj warto nad tą miniaturą też trochę popracować. Warto jest posprawdzać też inne kanały, które miniatury Ci podobają, albo jak jesteś na YouTubie, po prostu zobaczyć, na co Ty najczęściej klikasz i na co zwracasz uwagę, kiedy wybierasz następny film do obejrzenia. Następnie mamy playlisty, warto jest to wszystko segregować, dodawać sobie playlisty. Ja tutaj, jak widzicie, mam całe mnóstwo playlist, niektóre są moje prywatne. Można zaznaczyć, czy to ma być playlista prywatna, czy nie. Tutaj, jak widzicie, wpisujemy tytuł, jak dodamy nową i widoczność, czy ma być publiczna, prywatna, czy niepubliczna. To jest dokładnie tak jak z filmem, publiczna będzie dostępna dla wszystkich, prywatna to jest playlista tylko i wyłącznie dla Waszych oczu, a niepubliczna to jest playlista, która będzie dostępna, kiedy wyślecie komuś link Do tej playlisty. Ta osoba będzie mogła wtedy ją zobaczyć. Następnie bardzo, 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 bardzo ważna rzecz, czyli tagi. One są ukryte. Jakby to jest gdzieś na samym końcu. Trzeba nacisnąć jeszcze pokaż więcej i dodajemy tagi. Tych tagów możemy dodać na 500 znaków i warto jest tutaj jakby dalej myśleć, jakie frazy jeszcze może wpisać ktoś, to będzie szukał rozwiązania danego problemu. Jakie frazy może wpisać w wyszukiwarkę na YouTubie. To jest akurat nowy film, ale jeżeli byśmy sobie zobaczyli po wyświetleniach, na przykład ten film miał datę, więc to też jest jakby, wydaje mi się, dlatego ma też więcej wyświetleń, to też jest ważne. Ale ja tutaj, wpisałam wszystkie rzeczy, jaki kalendarz na 2021, 2021, kalendarz 2021. Możemy też podejrzeć hasztagi, <laughs> tagi, nie hasztagi, tagi u innych twórców. Jak to zrobić? Wystarczy włączyć, musiałam przełączyć przeglądarkę. Przeglądarka to będzie Chrome, na Chromie to działa. Dodajemy rozszerzenie TubeBuddy, link będzie w opisie do tego filmu. I tutaj, jak widzicie, wchodzimy na dany film i pokazuje się wszystko, co mamy. Tu jest napisane na przykład, jakie popełniłam błędy, że mam za długi tytuł. No faktycznie, <laughs> przedobrzyłam. Czy jest końcowy ekran? Powinien być. Czy zostało to poszerowane na Facebooku? Ja nie wiem, czy to ma jakiś wpływ. I czy został przypięty komentarz. To też jest bardzo ważne. Ja cały czas o tym zapominam, żeby przypinać komentarz, żeby pisać pierwszy komentarz i go przypinać. Tutaj mamy tagi, ale właśnie o to mi chodziło, żeby zobaczyć tagi. Jak widzicie, tu jest nawet miejsce, na którym się znajduje mój film po wpisaniu danej frazy. Widzicie tutaj po prostu, jak to wygląda, ale chodzi o to, że my możemy zobaczyć, jakie tagi ktoś użył, żeby sobie pomóc w tych tagach u siebie na kanale. Także mamy tagi, tutaj warto jest, właśnie też tym narzędziem można posprawdzać sobie tytuły, można sobie zobaczyć miniatury, warto jest wpisać tą frazę, zobaczyć, co tam się już w ogóle dzieje, co już jest na dany temat, zanim ten film wrzucimy i mówię, dodać sobie tagi, posprawdzać sobie, powpisywać sobie w wyszukiwarkę, jeżeli nie chcemy instalować tej wtyczki do Chroma, to możemy sobie powpisywać wyszukiwarkę, popatrzeć, co tam nam podpowiada sama wyszukiwarka, jak się nazywają artykuły, które już są na dany temat, tak żeby sobie do tych tagów wpisać jak najwięcej takich fraz, które mogą po prostu wpisywać dane osoby do właśnie wyszukiwarki, żeby znaleźć nasz film. No i tak to wygląda. Także To jest bardzo ważne i szkoda jest po prostu robić tak, żeby wgrywać ten film, dawać jakikolwiek tytuł i nie pamiętać o tych tagach, dlatego że no możemy bardzo dużo osiągnąć właśnie szczególnie w przypadku, kiedy mamy taki kanał, który jest bardziej informacyjny. Bardzo możemy dużo osiągnąć tym, żeby będziemy starać się te filmy pozycjonować.
Ok, mam nadzieję, że wiecie już, jak taki film na YouTube'a wgrać, na co zwrócić uwagę, gdzie chwilę trzeba pomyśleć, chwilę trzeba poszukać, żeby ta inwestycja się zwróciła. Jeżeli ten film okazał się dla Was przydatny, proszę zostawcie mi jakiś znak. Subskrypcję, komentarz bądź łapkę w górę. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat montażu filmów w iMovie, to zapraszam do obejrzenia kolejnego filmu. Dziękuję Wam bardzo, cześć, pa!